U stóp królewskiego zamku w Chęcinach, przy drodze krajowej S siedem, znajduje się jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc na ziemi świętokrzyskiej. Działający od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Park Etnograficzny w Tokarni jest główną częścią Muzeum Wsi Kieleckiej. Efektownie i z rozmachem odtworzono w nim dawne krajobrazy wsi i miasteczek różnych części Kielecczyzny, dzieląc ekspozycję na sześć arcyciekawych sektorów tematycznych. Przechadzając się wśród różnego rodzaju obiektów, trafimy i do miejscowej świątyni, i do małego miasteczka, i do zagrody nadwiślańskiego rybaka, i do dawnej wsi świętokrzyskiej. Perełką kolekcji obiektów sakralnych jest modrzewiowy kościół szpitalny pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia z Rogowa z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku z obrazem Matki Boskiej. Kościół w skansenie jest wciąż czynnym obiektem sakralnym, w pełni funkcjonalnym. Podobne wrażenie sprawia budynek czteroklasowej powszechnej szkoły publicznej z Wólki Szczygiełkowej, który jest jakby wciąż gotowy na przyjęcie uczniów i urządzona w dawnej organistówce z Bielin apteka z własnym laboratorium. Oprócz butli, buteleczek, flakonów po medykamentach znajdziemy tam również pojemnik na pijawki. Wnętrza wielu budynków wypełniają sprzęty i narzędzia, które służyły dawnym mieszkańcom regionu. W życiu codziennym, przy uroczystościach rodzinnych od święta, w pracy, w chwilach radosnych i w chwilach smutnych. Wizyta w skansenie jest jak przyspieszony kurs dawnej architektury w niezwykle przyjaznym otoczeniu, a różnorodność ekspozycji oszałamia. Napotykamy solidne, szerokofrontowe chałupy włościańskie i skromne przydrożne kapliczki. Wejdziemy do wnętrza młyna i do dawnego dworu. Dowiemy się, czym jest węgłowanie na nakładkę i jakich narzędzi do tego używano. W tym miejscu, z pożytkiem dla nas, udało się zatrzymać czas. Tokarnia. Poczuj niepowtarzalny, sielski klimat polskiej prowincji w miejscu, które warto odwiedzić o każdej porze roku.